Sędzia Krystian Markiewicz, szef Stowarzyszenia Sędziów Iustitia, jest naszym gościem. Dzień dobry, panie sędzio.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zgodnie z oczekiwaniami Komisji Europejskiej polski rząd do 16 sierpnia, czyli do wczoraj w istocie, no właśnie, odpowiedział, zastosował się. Co polski rząd zrobił wobec oczekiwań Komisji Europejskiej, która, jak warto przypomnieć, nakazała zamrożenie działalności Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Co myśmy zrobili w tej sprawie?
No, polski rząd zrobił to, co zwykle, czyli odpowiedział. Odpowiedział w ten sposób, że zostało skreślonych tam parę zdań, ale jeżeli pytanie brzmiałoby tak, czy polskie władze polityczne, w tym pani prezes Manowska, wykonały orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to odpowiedź oczywiście jest negatywna. Tu nie chodzi przecież o jakąś dyskusję, o napisanie listu czy o odpowiedź, tylko w zasadzie ta odpowiedź to powinna zawierać swoiste sprawozdanie, co zrobiono, żeby wprowadzić w życie orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a nie zrobiono nic.
Czyli dla jasności, Komisja nie oczekiwała na dyskusję w tej sprawie, tylko na działanie.
Tak, bo jesteśmy po wyroku. To już nie jest etap postępowania przed wszczęciem postępowania przed Trybunałem Sprawiedliwości, tylko już wyrok zapadł, postanowienie o zabezpieczeniu zapadło i w cywilizowanych państwach jest tak, że jak sąd wyda orzeczenie, to te orzeczenia się wykonuje, a nie dyskutuje na temat tego, czy orzeczenie jest realizowane, czy też nie będzie realizowane.
No a panie sędzio, Polska nie ma w istocie takiego procesowego prawa, aby złożyć wniosek o uchylenie tego postanowienia Trybunału Sprawiedliwości?
Dla uporządkowania mamy dwa rozstrzygnięcia z 14 i 15 listopada. 14 lipca mamy postanowienie o zabezpieczeniu i ono jest wykonalne. Jaki będzie wyrok w przyszłości w tej sprawie, to się okaże. Chociaż z dużym prawdopodobieństwem będzie właśnie odpowiadał temu, co w postanowieniu o zabezpieczeniu. Ale ta dyskusja jest jakby zbędna, ponieważ właśnie na tym polega istota postanowienia o zabezpieczeniu, że ono jest natychmiast wykonalne, koniec, kropka.
I nie składa się wniosków o jego wycofanie, o wycofanie wniosków, nie ma takich działań procesowych?
Można składać wnioski o wszystko, ale to cały czas nie zmienia faktu, że ono jest wykonalne. A następnego dnia, czyli 15 lipca, Trybunał wydał wyrok, to już w ogóle nie ma żadnych środków i również ten wyrok również należy wykonać. I powiedzmy wprost, bo to, żebyśmy nie wchodzili w narrację, którą stara się nas wrzucić i partia władzy oraz pani sędzia Manowska. Te dwa rozstrzygnięcia Trybunału w Luksemburgu, one nie dotyczą tylko Izby Dyscyplinarnej.
To jest tylko mały element tych orzeczeń. One dotyczą całego systemu represyjnego wobec polskich sędziów, polskich prawników. I w tym całym zakresie Polska jest zobowiązana do wykonania tego orzeczenia, a nie tego, jak teraz usiłują nam to przedstawić politycy, że po pierwsze być może coś zrobią, a pani Manowska chce wykonać to orzeczenie w ten sposób, chociaż to się zmienia co 2 dni, raz w jedną, raz w drugą stronę, raz rozmraża, raz zamraża, potem znowu odmraża, że przeniesie te osoby, które były w Izbie Dyscyplinarnej, do innych izb, jak tam będą orzekali, to będzie wszystko ok, czyli wykonanie orzeczenia TSUE miałoby polegać na likwidacji tabliczek w Sądzie Najwyższym z napisem Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego.
To co powinno się stać pańskim zdaniem, aby to orzeczenie, ten wyrok Komisji Europejskiej, Trybunału Sprawiedliwości rzeczywiście spełniał po naszej stronie jego założenia?
Bądźmy poważni. W pierwszej kolejności powinny upaść wszystkie skutki orzeczeń wydanych przez Izbę Dyscyplinarną. To w bardzo łatwy sposób jest sprawdzalne, bo chodzi między innymi o odsunięcie od orzekania sędziów Pawła Juszczyszyna, który ponad 500 dni jak już nie orzeka, i Igora Tuleji, który nie orzeka od około 300 dni. Już pomijam to, że zabrane jest im w dużej mierze wynagrodzenie. Więc oni natychmiast powinni być przywróceni do orzekania, podczas gdy prezesi tych sądów, czyli wysłannicy Ziobry, mówię tutaj o Radziku i Nawackim, odmówili wykonania orzeczenia i koledzy Juszczyszyn i Tuleja nadal nie orzekają. Po drugie, powinny być umorzone wszystkie postępowania dyscyplinarne przeciwko sędziom, którzy walczą o praworządność, bo to wynika znowu z tego orzeczenia. Po trzecie, Izba Dyscyplinarna w ogóle nie może funkcjonować, ona funkcjonuje nadal. I w ubiegłym tygodniu, i w najbliższych dniach są przecież rozprawy przed tą izbą. Wreszcie kolejna rzecz, to wszystkie osoby, które wywodzą się z neo-KRS-u i w Sądzie Najwyższym, i nie tylko, powinny zaprzestać orzekania. Przecież Trybunał wyraźnie wskazał problem. Tym problemem jest neo-KRS. To on produkuje cały czas wadliwych sędziów i z tego bierze się problem. Nie zapominajmy o Izbie Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, bo to nie jest tylko problem, powiedzmy sobie, sędziów i statusu ustrojowego sędziów, ale to jest izba, która stwierdzała ważność wyborów i będzie stwierdzała ważność wyborów. To jest izba, która rozpatruje odwołania od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, także w sprawach koncesji.
A to pan sugeruje w tej chwili, że funkcjonuje w Polsce niezgodnie z prawem izba, która będzie orzekała o ważności wyborów?
Bez dwóch zdań. Takie stanowisko jako Iustitia mieliśmy już właśnie w związku chociażby z wyborami prezydenckimi, gdzie uznaliśmy, że my nie mamy stwierdzonych ważności wyborów. My jako Iustitia nie kwestionowaliśmy ważności wyborów, ale mówiliśmy, że Izba, która jest powołana dokładnie tak samo jak Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego, nie spełnia wymogów sądu.
I nie miała prawa orzekać o ważności wyborów.
Jak wtedy wiele osób... Nie mam wątpliwości, przecież mniej więcej takie jest potwierdzenie obecnie przez Trybunał Sprawiedliwości. Co prawda Trybunał Sprawiedliwości co do tej Izby Kontroli orzekł tylko w sprawach dotyczących sędziów, bo tego dotyczyła sprawa, ale powiedział, Izba nie spełnia wymogów dotyczących sądu. Jak się nie spełnia wymogów dotyczących sądu, to obojętnie w jakiej sprawie sądem się nie jest. Więc jak teraz TVN będzie się na przykład chciało odwoływać od negatywnej decyzji, oby nie, w sprawie dotyczącej koncesji, to sprawy TVN-u nie rozpozna sąd. I co będzie? Prawnicy pogodzą się tak łatwo jak przy wyborach z tym, że nie sąd rozpoznaje sprawę wartą 3 miliardy dolarów? Wątpię.
O, myślę poza wszystkim, że TVN może nie mieć czasu na złożenie takiego środka odwoławczego, bo tam się będzie czekało do ostatniej chwili. Ale wróćmy do Izby Dyscyplinarnej. Panie sędzio, czy te działania pani Manowskiej, które polegały na tym, że no, wszystkie nowe sprawy lądują w jej szufladzie, nie będą rozpoznawalne, to nie jest w jakiś sposób dostosowanie się do tych nakazów unijnych?
Panie redaktorze, to jest w jakiś sposób być może dostosowywanie się, ale przecież jeżeli my chcemy brać na poważnie i Unię Europejską, i sądy, i Trybunał Luksemburski, to nie może być w jakiś sposób. To jest albo wykonanie orzeczenia, które polega na tym, że Izba Dyscyplinarna w ogóle nie może działać, w ogóle w żadnej sprawie. A przecież mamy kawę na ławę, mamy zresztą w odpowiedzi Iustitii, którą wysyłamy do Komisji Europejskiej, do Parlamentu Europejskiego, mamy konkretne wokandy, mamy sygnatury spraw, gdzie państwo w Izbie Dyscyplinarnej odwoływali się do Jana Pawła II i mówili, że to jest ich Westerplatte, że oni nie będą realizować orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości, bo tutaj ten interes polski jest najważniejszy i będą orzekać dalej. To jakie to jest wykonanie? Pani Manowska raz mówi, że Trybunał Konstytucyjny jest najważniejszy i nie ma zamiaru ingerować w ogóle w to, co robi Izba Dyscyplinarna. Potem jak jest zrugana przez niektórych polityków partii rządzącej, to zmienia zdanie. 3 dni później zmienia zdanie, więc czy my możemy w ogóle poważnie podchodzić do tego typu działań? W czwartek, w ubiegły czwartek Izba Dyscyplinarna orzekała. Ubiegły czwartek, więc o jakim wykonaniu Trybunału Sprawiedliwości my tutaj mówimy? Popatrzmy na fakty, nie zapowiedzi, nie deklaracje, nie urojenia, że partia rządząca już w ogóle to 400 lat temu na pewno myślała o likwidacji tej Izby Dyscyplinarnej. Fakty są takie, że Izba Dyscyplinarna działa i Trybunał Sprawiedliwości, jeżeli dostanie wniosek Komisji Europejskiej, to nie będzie patrzył na zapowiedzi polityków, tylko zobaczy, działa Izba Dyscyplinarna, czy nie działa.
No tak.
Nasz wyrok został wykonany, czy nie został wykonany. To będzie zero-jedynkowe podejście do sprawy.
No tak, panie sędzio, ale po tamtej stronie, czy po naszej stronie czytamy i słyszymy taką argumentację. Po pierwsze, polski Trybunał Konstytucyjny uznał, że unijne instytucje mają tu guzik do gadania, a po drugie, czeskie, duńskie, niemieckie, francuskie, hiszpańskie, jakie tam jeszcze inne trybunały konstytucyjne czy sądy konstytucyjne w podobnych sprawach podobnie orzekały. Jesteśmy w prawie.
No tak, ale to są opowieści polityczne, które już były przedstawione Trybunałowi Sprawiedliwości. Już były przedstawione wcześniej Komisji Europejskiej. Trybunał Sprawiedliwości to już wszystko zważył, rozważył i wydał wyrok i wydał postanowienie. I teraz możemy sobie prowadzić jakieś dyskusje quasi-naukowe dotyczące tego, czy jak działały inne państwa. Ja nie wiem, jakie będzie polityczne rozdanie ze strony Komisji Europejskiej, ale jeżeli Komisja Europejska uzna, a tak w moim przekonaniu powinno być, że Polska nie wypełniła tych wymogów, które dotyczą orzeczeń i zawnioskuje do Trybunału w Luksemburgu, to Trybunał w Luksemburgu po prostu już rozważył prymat prawa unijnego nad prawem polskim, to już było w wyroku i sprawdzi, wykonano, nie wykonano i kary. I to będą kary finansowe wówczas, które dotkną nas wszystkich, Polki i Polaków. Nie mówię już oczywiście o żenującej pozycji, powiedzmy sobie, takiej praworządnościowej naszego państwa w Europie, bo to już jest niestety, ale powszechnie znane.
Panie sędzio, słyszymy również taki argument. My, jako polska władza, polski rząd, nie mamy takich narzędzi prawnych, aby bez naruszania zasady nienaruszalności, niezawisłości sądów podjąć decyzję o zamrożeniu czy likwidacji Izby Dyscyplinarnej.
To jest żart słaby i to jest według mnie takie już naprawdę bardzo wyraźne naśmiewanie się, żartowanie z Komisji Europejskiej. Ja już nie mówię o nas. Trybunał Sprawiedliwości stwierdził, że właśnie te osoby nie są sądem, nie są sędziami. Niezależność i niezawisłość przysługuje sędziom. A nasz rząd mówi tak, my sobie nielegalnie kogoś powołaliśmy, nazwaliśmy sądem, ale teraz nic nie możemy zrobić, jesteśmy biedaczkami, nic nie mogę Morawiecki, no bo oni są sądem. A Trybunał mówi, właśnie możecie i musicie, bo oni sądem nie są. Więc to jest Poniżej pewnej krytyki, prawda? No znamy takie hasło, że to obraża moją inteligencję. Pamiętamy z Ojca Chrzestnego ten cytat i mniej więcej być może tak się zachowa przedstawiciele Komisji Europejskiej, bo to po prostu obraża inteligencję osób z Komisji Europejskiej. No nagle polska władza polityczna tak postanowiła szanować niezależność sądów. Szkoda, że o tej niezależności sądów zapominała przez całe kilka lat swojego działania i potrafiła w jedną noc likwidować podstawowe fundamenty praworządności i niezależności. Zresztą ostatnio pokazała sprawczość swojego działania. Jak szybciutko przez Sejm przeszła ustawa Lex Anty-TVN, no jakoś tutaj była sprawcza. Potrafiła pokazać, jak szybko działa. A tutaj w miesiąc czasu nie zrobiono nic. A co do KRS-u też działa zostanie niezależności? Jest jakiś problem w tym, żeby przedstawić projekt ustawy, która by likwidowała obecny KRS? Po prostu pan Morawiecki kłamie. My jako Iustitia mamy doświadczenie niemałe w odkłamywaniu tych różnych wypowiedzi pana Morawieckiego. Ja dokładnie pamiętam kilka lat temu na spotkaniu z panem wówczas wiceprzewodniczącym Komisji Europejskiej, z panem Timmermansem, wręczaliśmy odpowiedź na Białą Księgę jako Iustitia w imieniu polskich prawników. Teraz zrobiliśmy dokładnie to samo. Mamy sprawozdanie z tego, jak nie wykonano orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości i te sprawozdania są już na biurku najważniejszych osób w Komisji Europejskiej i w Parlamencie Europejskim. Mówimy czarno na białym, jak to rzeczywiście wygląda, bo my się w politykę nie bawimy, pokazujemy po prostu fakty.
Pan sobie w ogóle wyobraża, że polska władza likwiduje Izbę Dyscyplinarną, odwołuje z tych sędziowskich delegacji ludzi, których tam poobsadzano i przyznaje się de facto do tego, że filar reformy wiceministra Ziobro właściwie należy porąbać i spalić.
No jeżeli chodzi o Izbę Dyscyplinarną, to myślę, że już te wypowiedzi polityków są takie, że już się z nią pożegnali. Bo jeżeli mówi tak pan Morawiecki, mówi pan Kaczyński, a nawet osoby, które są w Ministerstwie Sprawiedliwości, wypowiadają się, można powiedzieć, za pana Ziobry, że de facto można tą Izbę Dyscyplinarną poświęcić, bo
To czemu tego nie zrobiono, wypełniając warunki postawione przez Komisję Europejską?
myślę, że mają świadomość tego, że sama likwidacja Izby Dyscyplinarnej, która będzie dla nich jakąś plamą na honorze w ich mniemaniu co do ich elektoratu, tak czy owak nie będzie wystarczająca do tego, żeby Komisja Europejska uznała, że wykonano orzeczenie. Jakby trudno jest mi powiedzieć, nie jestem tutaj politykiem, ale według mnie Polska się ugnie pod tymi orzeczeniami Trybunału Sprawiedliwości, bo za każdym razem się uginała. A cała otoczka medialna zawsze polega na tym, że my już to mieliśmy w planach. Pamiętamy, jak parę lat temu było, my już mieliśmy w planach, żeby tych jednak starszych sędziów Sądu Najwyższego z powrotem dopuścić do orzekania i oni orzekają do tej pory. To było przecież nasze zwycięstwo, a ich porażka. Teraz już też słyszymy, że oni w zasadzie to już mieli to na uwadze, żeby przygotować taki projekt likwidacji Izby Dyscyplinarnej. I kolejne orzeczenia, bo one są przed nami, pewnie wrzesień, październik, bardzo ważne orzeczenia, myślę, że ostatecznie doprowadzą do tego, że albo Polska będzie wykonywała te orzeczenia i wrócimy na tą drogę praworządności. To będzie długa droga, ale wrócimy, albo będzie to bardzo istotny krok w kierunku wyjścia Polski z Unii Europejskiej, o czym mówi przynajmniej Solidarna Polska, że ta Unia Europejska to nie jest coś, o co warto się bić w sposób konieczny.
Ale rozumiem, że jest szansa pańskim zdaniem na to, że jednak nie zapłacimy tych milionów euro dziennych kar za taką niesubordynację.
Gdybym ja miał zamienić się w osobę z Komisji Europejskiej, to niewątpliwie po pierwsze uznałbym, że Polska nie wykonała tych orzeczeń. Niewątpliwie skierowałbym wniosek do Trybunału Sprawiedliwości i werdykt mój byłby taki, że należałoby nałożyć tę karę. To jest oczywiście ten najbardziej bezpośredni skutek orzeczenia, ale nie zapominajmy o tym, że udało się wprowadzić w funkcjonowaniu Unii Europejskiej zasadę pieniądze za praworządność. I pamiętamy te wszystkie billboardy, które były w Polsce jeszcze nie tak dawno, że polski rząd tutaj wynegocjował 770 miliardów dla Polek i Polaków. Tyle tylko, że jeżeli się nie przestrzega orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości, jeżeli mówi się wprost, nasz Trybunał Konstytucyjny, nasz system prawny jest ważniejszy niż system unijny, to nie ma lepszego, niestety, przykładu, który by i dowodu, który by pokazywał, że Polska łamie fundamentalnie zasady praworządności, systemowo łamie zasady praworządności. A to może oznaczać, że my tych pieniędzy nie zobaczymy na oczy, to już nie będą te miliony w związku z niewykonaniem orzeczenia, ale to mogą być miliardy, których nie dostaniemy. No niestety, najgorsza jest ta płaszczyzna, ta ostatnia, że to tak naprawdę pokazuje, że Polska mówi, my nie chcemy być w Unii Europejskiej. I to jest najgorsze.
Sędzia Krystian Markiewicz, szef Stowarzyszenia Sędziów Iustitia, był naszym gościem. Bardzo dziękuję, panie sędzio, za spotkanie i za rozmowę.
Pięknie dziękuję. Do widzenia.